Cześć, witamy na kanale Pro Project. Dzisiaj chciałem pokazać, jak zmienić łyżkę w iConie na koparce. Aby zmienić łyżkę w koparce, należy tutaj w kopaniu sprawdzić, jaką mamy łyżkę wybraną. Jest skarpowa. Ten napis tutaj też wyświetla się w momencie, kiedy tu jak wyjdę, wejdę w ustawienia, w inne ustawienia i w opcję wyświetlania. I tutaj na drugiej stronie jest zaptaszkowana e, opcja pokaż nazwę łyżki na grafice. W tym momencie tutaj, teraz jak wrócę na kopanie, ta nazwa łyżki się pojawia i jeśli chcemy zmienić łyżkę na inną, to musimy nacisnąć przycisk menu. On wtedy nam wchodzi do trybu dwa D. Gdyby po naciśnięciu przycisku menu to ten opis zniknął, to musimy po prostu jeszcze raz to nacisnąć. I teraz strzałkami góra-dół wybieramy inną łyżkę, na przykład zębata sto dziesięć. Wychodzimy stąd zawsze funkcyjnym szóstym tutaj quit. I teraz mamy opis, że łyżka zębata sto dziesięć jest wybrana. To jest łyżka bez czujnika skarpowego, dlatego wyskoczył błąd. My mamy teraz zapiętą skarpówkę z czujnikiem, stąd też ten komunikat, nie? Możemy tutaj, wracamy po prostu, wybieramy właściwą łyżkę, wychodzimy F sześć, mamy wybraną łyżkę skarpową.